Cześć! Kochani widzowie, witam Was na kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj już czwarta premiera na moim kanale i jest to premiera zdrapki Gruby Cash za dziesięć złotych. Zdrapka bardzo do mnie przemawia wizualnie, wydaje się nadziana, ale zobaczymy, czy tak będzie. I tak, w zdrapce możemy wygrać maksymalnie pięćset tysięcy złotych. Mamy dziewięć stopni wygranych, od dziesięciu właśnie do głównej. I tak, strasznie podobają mi się symbole, które możemy znaleźć w zdrapce. Możemy znaleźć taką świnkę i daje ona nam przypisaną kwotę, albo taki plik pieniędzy i daje on nam dwukrotność przypisanej kwoty. No ja bardzo bym chciała znaleźć dzisiaj świnkę, strasznie mi się ona podoba. I tak, mam cztery zdrapki, wkład czterdzieści złotych i kupiłam znowu w dwóch miejscach. W swojej ulubionej kolekturze kupiłam zdrapkę z numerem osiem i dziesięć. Dzisiaj całkowicie sama wybierałam. I w drugim miejscu wybrałam sobie ósemkę i jedynkę, bo dziesiątki nie było. Także może zacznę od swojej ulubionej kolektury, od zdrapki z numerem osiem. No i trzymajcie kciuki, żeby coś wpadło, bo no kurczę, fajna jest ta zdrapka, więc nie chcę, żeby mnie rozczarowała. Więc zaczynam. Szukamy ósemki. W zdrapce z numerem osiem szukamy ósemki. Fajnie. Siedemnastki, trzydzieści osiem, siedem i dwadzieścia dwa. No to trzymajcie kciuki. Szóstka. Mhm, zaczynamy od oboku. Nie ma, nie ma, nie ma. Kolejny obok. dwadzieścia dziewięć nie ma. Zobaczymy, czy to, że dzisiaj wybrałam zdrapki całkowicie sama, mi się opłaci. Mam nadzieję, że coś będzie. Ósemki bardzo lubię. Dały mi kilka razy fajnie wygrać. No, ale zobaczymy, czy dzisiaj się to powtórzy. dwadzieścia siedem. No, na razie nie ma nic. Ile mamy tych rzędów? Tylko cztery. Został ostatni rząd. Numer pięć, trzydzieści dziewięć, trzydzieści dwa, trzydzieści pięć i, i, i szesnaście. Chyba nie ma nic.
Gdzie te konto mam? J N P. Okej. No trudno. Pierwsza zdrapka przegrana. Zdrapka z numerem dziesięć z tej samej paczki. No i szukamy trzydzieści sześć, siedemnaście, trzynaście, trzydzieści siedem i dwadzieścia osiem. A mamy dziewięć, dwadzieścia sześć, osiem. No tam szukaliśmy ósemki. siedem, dwadzieścia dwa, dwadzieścia cztery, osiemnaście, dziewiętnaście, dwa, piętnaście, jeden, czterdzieści, trzydzieści osiem, dwadzieścia dziewięć. No kurczę. Jest trzydzieści sześć. Dobra, mamy wygraną w zdrapce z numerem dziesięć. Dziesiątka ostatnio się fajnie spisała na poprzedniej premierze. Jeśli nie widzieliście, to zapraszam. I dzisiaj dziesiątka też mi coś da. I trzydzieści cztery, czyli z tego co widzę mamy chyba tylko trzydziestkę szóstkę. Tam teraz tam dziesięć złotych. Zobaczmy, czy się zgadza, bo widziałam już premierę na kanale Zdrapersony całej paczki i tak było C C C przy dziesięciu złotych. Dobra, coś jest, mamy pierwsze dziesięć złotych. No, ale czekam na więcej, bo ja chcę zobaczyć dzisiaj te magiczne symbole. No i idziemy do zdrapek z saloniku prasowego. Zdrapka z numerem pierwszym. Za jedynkami nie szaleję, ale jak nie było dziesiątki, to postanowiłam po prostu wziąć, wziąć odwrotność zero, jeden. No i szukamy. osiemnaście, siedem, osiem, trzydzieści cztery i dwadzieścia dwa. I poproszę tutaj świnkę albo plik pieniędzy, a najlepiej świnkę. Jest strasznie fajna. Ale na razie nie ma nic. trzydzieści trzy nie ma. Trzynastki nie ma. Jedynka, czternaście, dwadzieścia trzy, trzydzieści jeden, dwanaście, sześć, dziewięć, no oboki z dwóch stron, trzydzieści pięć kolejny i dziewiętnaście. No, gdzie ta świnka? Gdzie jest świnka? dwadzieścia osiem i, i, i trzydzieści dziewięć. Eee, dobra, czyli jedynka do kosza.
No i co? Kolejna premiera, która będzie bardzo szybka, bo została nam ostatnia zdrapka. Druga ósemka, może ta druga ósemka mnie nie zawiedzie. Szukamy. szesnaście, czterdzieści dwa, dwadzieścia cztery i sześć. I szukamy. trzydzieści dwa nie ma. trzydzieści osiem nie ma. czternaście nie ma. trzydzieści cztery. Jest! Mam świnkę. Chciałam tą kochaną świnkę znaleźć i ją mam. Czyli chociaż druga ósemka mnie nie zawiodła. A jeszcze kolejna dobra wiadomość jest taka, że będzie co najmniej, co najmniej połowa odzyskana dzisiaj z całego f-, szesnastka! To co najmniej trzydzieści złotych będzie. Dobra. Fajnie. I, i, i dziewiętnastka nie ma. Piąteczki nie ma. trzydzieści sześć nie ma. dwadzieścia siedem nie ma. Czwórki nie ma. Siedemnastka. dwadzieścia pięć. No, dajcie jeszcze coś. To bym była... Dobra, siódemki też nie ma. No to co? Jesteście ciekawi, co tam jest, bo ja już bardzo i, i, i drapię. No dobra, świnia dała dyszkę. I szesnastka. Co nam da szesnastka? Też dyszkę. Czyli jeśli nic nie przegapiłam, to jest dwadzieścia złotych. Nie wiem, jakie są kontrolne na dwadzieścia. Mam nadzieję, że F F to jest dwadzieścia. Jeśli nie, to dajcie znać w komentarzu. Czyli chociaż, chociaż druga ósemka mnie nie zawiodła. Dobra. Czyli dzisiaj na cztery zdrapki. Dwie wygrały, jedna z jednego miejsca, druga z drugiego miejsca. W zdrapce z kolektury z numerem dziesięć mam dziesięć złotych. W zdrapce z saloniku mam dwadzieścia złotych. Razem trzydzieści na czterdzieści. Znowu, znowu tak jak w poprzednim odcinku, podobny wynik. Także co? Kochani, zapraszam Was do subskrypcji kanału, bo na razie powoli się rozwijam. A jeśli będzie Was więcej, to na pewno na moim ko-, na moim kanale będzie coś więcej niż tylko premiery. Będę Was zadowalać większą liczbą odcinków. Także zapraszam, zmotywujcie mnie do tego.
Co więcej, mam już, mam już wymyślony konkurs, ale chciałam go zrobić dopiero na dwieście subskrypcji, także mam nadzieję, że kiedyś osiągnę ten, ten poziom, bo już nawet zaplanowałam dokładny, dokładny przebieg konkursu, na czym będzie polegał, także zapraszam Was, zostańcie ze mną na dłużej, zostawcie znak po sobie w komentarzu. No i życzę Wam powodzenia dzisiaj na tej premierze. Mi poszło fajnie, dziesięć złotych na minusie to, no to akceptowalne i mam nadzieję, że Wam również pójdzie, pójdzie dobrze. Życzę Wam miłego dnia albo wieczoru. Pozdrawiam Was i do zobaczenia za tydzień. Pa, pa!